Witam Was serdecznie, nazywam się Łukasz Tomys, jestem autorem bloga Twoja Druga Pensja. Otrzymuję od Was sporo pytań dotyczących szkoleń. Ja takie szkolenia prowadzę w Poznaniu. Możecie sobie zobaczyć tutaj, przypiąłem na górze post, gdzie właśnie informuję o szkoleniu. Tu na dole możecie zobaczyć opinie uczestników, którzy wzięli udział i wykresy, które omawiam na szkoleniu. Także zapraszam do lektury. Niestety wielu z Was mieszka daleko od Poznania i, i pewnie nie będziecie mieli okazji, żeby tutaj podjechać, więc postanowiłem nagrać kilka filmów szkoleniowych, takich kilkunastominutowych. Dokładnie cztery filmy kilkunastominutowe. I postaram się na nich omówić to, co robię normalnie na szkoleniu, na żywo. Chciałbym tutaj w tym miejscu omówić trochę to, co będzie na szkoleniu, taką, dać Wam próbkę informacji, trochę Was za, zaintrygować. Ok, otwórzmy sobie może na początek indeks amerykański S and P pięćset, pięciuset największych firm w Stanach Zjednoczonych, bo chcę Wam pokazać, jak fajną klasą aktywów są akcje tak w ogóle. Dlaczego właśnie Warren Buffett nieprzypadkowo został najbogatszym człowiekiem, znaczy jeden z najbogatszych ludzi na świecie, a najbogatszym inwestorem. Dobrze, porównamy sobie ropę naftową tutaj na niebiesko do indeksu S and P pięćset, właśnie tych pięciuset firm. Ok, i już tutaj widzicie taką rzecz, że akcje jako klasa aktywów jest, prawda, najbardziej zyskowna długoterminowo. Możecie sobie sprawdzić, gdybyśmy tutaj porównali akcje do złota, do srebra, do jakiegoś towaru rolnego, zawsze akcje są tą, czy do obligacji nawet też, zawsze akcje są najlepszą klasą aktywów, długoterminowo oczywiście. Zaraz sobie powiemy właśnie o tych kwestii długoterminowości. Zobaczmy sobie tak, nawet stuletni wykres. Warto dodać jeszcze, że oprócz wzrostu indeksu, trzymając akcje czy kontrakt terminowy, zarabiamy też na dywidendach. Te dywidendy tutaj wynosiły średnio trzy procent rocznie. Także teraz kupując na przykład indeks Eurostoxx, Eurostoxx pięćdziesiąt, ten, który mam, również jeśli poziom indeksu przez rok teoretycznie by się w ogóle nie zmienił, nie, nie byłoby wzrostu, to i tak zarobimy wtedy dwa i pół procent na nim.
Ok, mówię tutaj o długim terminie, ale zobaczcie, do jakich dramatycznych rzeczy czasami dochodzi. Tutaj mieliśmy spadek indeksu o osiemdziesiąt procent albo i więcej nawet. Także prawie wszystkie oszczędności przepadły ludziom, którzy tutaj inwestowali. To jest wielki kryzys z dwudziestego dziewiątego trzydziestego trzeciego roku, pewnie o nim słyszeliście. Doprowadził on do dwudziestokilkuprocentowego bezrobocia w Stanach Zjednoczonych i w Europie, między innymi w Niemczech, i, i, i to wysokie bezrobocie było pewnie jedną z przyczyn dojścia Hitlera do władzy w trzydziestym trzecim, trzydziestym czwartym roku. Także widzicie tutaj, jak, jak duże znaczenie ma, ma ekonomia dla świata. Być może nawet gdyby nie wielki kryzys, nie byłoby drugiej wojny światowej. Ok, zobaczmy teraz na trochę bliższą perspektywę. Tutaj mieliśmy szczyty w dwutysięcznym i dwa tysiące siódmym roku. I takie spadki też tutaj czterdzieści procent, tutaj pięćdziesiąt procent, nawet więcej, chyba do sześciuset sześćdziesięciu sześciu punktów tutaj w tym, tym miejscu. Zwróćcie uwagę, że tutaj jest bardzo duża zmienność w tym momencie, na tych ostatnich sesjach luty dwa tysiące dziewiąty, i to jest takie hasło inwestycyjne, że panika kończy bessę, tak się mówi, czyli od paniki zaczyna się hossa często. Możemy sobie tutaj pokazać, co się ostatnio działo na indeksie, bo to jest dosyć ciekawe. O, tutaj też widzicie, tu były dramatyczne sesje ostatnio, minus siedem procent. Yy, o, tak jak tutaj też było dosyć gwałtownie. Także myślę, że jest spora szansa, że już zaczynamy tutaj jakiś ruch zwyżkowy, ten, o którym mówiłem, że zacznie się od września, października, być może to już następuje w tej chwili. Ok, ale wróćmy z powrotem do, do naszego długoterminowego patrzenia na rynek. Więc tak, akcje uważam, że, że są najlepszą klasą aktywów, ale tak jak powiedziałem, możemy czasami ponieść olbrzymie straty. I teraz pytanie tak, czy można w jakiś sposób uniknąć kupienia akcji, gdy są drogie i potem będą mocno tanieć? Jak rozpoznać taką bańkę spekulacyjną na rynku akcji? O, jeszcze pokażę taką klasyczną bańkę na Nasdaqu, na spółkach technologicznych w Stanach Zjednoczonych, na przykład Apple, Facebook, Amazon i tak dalej. Ok, tutaj to była ta właśnie jedna z najbardziej, no, najsłynniejszych baniek spekulacyjnych. Zwróćcie uwagę, że indeks Nasdaq był notowany po takim samej, po takiej samej cenie jak obecnie, nawet wyżej, kilkanaście lat temu już i Przecież przez kilkanaście lat te firmy jeszcze się bardzo mocno rozwijały, po dwadzieścia procent rocznie często takie firmy jak, jak Apple. Więc wyobraźcie sobie, jak horrendalnie wysokie musiały być tutaj wyceny akcji w tym punkcie, jak bardzo inwestorzy wycenili już przyszłe zyski, bo trzeba powiedzieć, że jedną z takich miar wyceny akcji jest wskaźnik cena do zysku. Pokażę Wam przy okazji, jak go sprawdzić. Weźmy sobie na przykład akcje europejskie B M W, które są w Eurostoxx pięćdziesiąt. Myślę, że to jest taka firma, która właśnie jest dobra, bo będzie wszystkim znana. Ok, tutaj mamy właśnie ten wskaźnik cena-zysk, po angielsku price to earnings, P E, dziewięć przecinek trzy. Co to oznacza? Oznacza, oznacza to, że akcje B M W są w tej chwili wycenione na dziewięcioletnie zyski. Czyli jeśli kupimy akcję, jakby gdyby to było coś takiego realnego, jakaś firma, y, którą kupujemy y, w całości, to zwróciłaby nam się po dziewięciu latach. Jest to dosyć niska wycena. Y, Generalnie akcje mm, mają średnio historycznie wyceny gdzieś koło czternastu do piętnastu. Dobrze, tu jeszcze macie yield, czyli to jest stop, stopa dywidendy trzy i pół procent, czyli jeśli to trzymamy, to też zarabiamy trzy i pół procent. Tak jak powiedziałem, ta dywidenda też trzymając kontrakt terminowy na indeks, w którym to B M W jest, czyli na przykład Eurostoxx pięćdziesiąt albo niemiecki DAX, również wtedy tą dywidendę otrzymujecie w postaci wzrostu kursu kontraktu terminowego. I teraz pokażę Wam fajny wykres, bo zobaczcie sobie, jeszcze raz wróćmy do tego S and P pięćset, że ten ostatni tutaj okres, na przykład dwutysięczny rok, szczyty i dwa tysiące siódmy. I teraz coś Wam pokażę. To jest wykres bezrobocia w Stanach Zjednoczonych w ostatnich tutaj no, dwudziestu latach ponad już. I teraz tak, zobaczcie, jeszcze raz przypominam, szczyty giełdowe dwutysięczny i dwa tysiące siódmy rok. A teraz zobaczmy na bezrobocie. Bezrobocie w dwutysięcznym roku i dwa tysiące siódmym było bardzo niskie. I teraz wychodzi na to, że akcje należało sprzedać, gdy bezrobocie było niskie, a kupować, gdy bezrobocie było wysokie. Pewnie, pewnie będziecie trochę tym zaskoczeni. Jest to bardzo, bardzo ciekawe, no bo wydawałoby się potocznie rzecz biorąc, że myśląc, że, że skoro bezrobocie jest niskie, no to zarobki rosną, konsumpcja rośnie, zyski firm rosną, także, także super było. Powinno być tylko lepiej, a, a, a widać, że wcale tak nie jest.
Ja na moim szkoleniu właśnie tłumaczę to, nie chcę tutaj <laughs> zdradzać wszystkich moich tajemnic, także wyjaśnię Wam, bo jest to bardzo logiczne i, i, i wyjaśniam to na szkoleniu i w moich filmach. Teraz zobaczmy, bo jeszcze jest taka kwestia. Teraz widzicie, bezrobocie już spadło dosyć, także Ameryka wyszła z tego swojego kryzysu po bankructwie Lehmana i możecie teraz się zastanawiać, moglibyście mnie spytać, czy, czy jest bezpiecznie w tej chwili kupować akcje, skoro już tutaj nam spadło do sześciu procent, poniżej trochę sześciu procent. Nie będę tak dokładnie na to teraz odpowiadał, ale mogę pokazać bezrobocie europejskie, na którym widzicie, że jeszcze nadal jest duży potencjał do spadku, a również uważam, że w Ameryce zostało jeszcze spokojnie rok, półtora roku hossy, także jeszcze jest możliwość zarobienia. Zobaczmy sobie jeszcze akcje europejskie w stosunku do amerykańskich. Tutaj weźmiemy, wpiszemy, tu jest ticker do tego indeksu Eurostoxx pięćdziesiąt, bo też mnie o to często pytacie, jak to wyszukać, jak to znaleźć na wykresie. Ok. I tutaj porównamy sobie, robimy taki ptaszek i S and P pięćset, o, pokażę, jak to wygląda dokładnie, tak, S and P pięćset, to także fajnie można sobie tutaj porównywać wykresy. I teraz weźmy sobie taki wykres. O, i teraz tak, na niebiesko mamy ten nasz indeks Eurostoxx pięćdziesiąt, a na czerwono amerykański S and P pięćset. Jak widzicie, no w Ameryce ta hossa już jest dosyć duża, daleko posunięta. W Europie uważam, że jeszcze jest nadal potencjał. Nie twierdzę, że ta luka zostanie tutaj wypełniona, ale uważam, że w Europie jest jeszcze duży potencjał. Widzieliście, widzieliście po tym B M W, że, że jest to wycena na dziewięcioletnie zyski, to naprawdę nie jest tak dużo. Zwróćcie uwagę, że akcje europejskie nadal są tańsze niż w dwa tysiące siódmym roku, czyli albo nawet może znajdziemy dalej. Okej, nie, tak nie znajdę tego, co chciałem, ale w każdym razie zwróćcie uwagę, no po tylu latach wzrostu gospodarczego na świecie te akcje nadal są tańsze niż w dwa tysiące siódmym roku, czyli no na chłopski rozum można się domyślać, że, że nie, nie, nie są jakieś super drogie. Teraz Wam jeszcze pokażę, jeszcze jak już tak dokładnie wchodzimy w tą analizę wycen, żeby pokazać różnicę. Weźmy sobie na przykład niemiecki B A S F, koncern chemiczny. Jeszcze sprawdźmy sobie. Tak, tu jest do cena do zysku trzynaście przecinek sześć, a weźmiemy sobie amerykański fir-, firmę chemiczną L DuPont. Pewnie nie słyszeliście, ja też kiedyś nie słyszałem, ale jest to jedna z największych trzydziestu pięćdziesięciu firm w Stanach Zjednoczonych, także gigant chemii.
O, widzicie, tutaj jest już wycena piętnaście przecinek pięć, czyli macie przykład amerykańskie akcje, że często są droższe od europejskich. Jeszcze sobie o czymś myślałem, może potem sobie przypomnę, ale yy, wiem, że takich przykładów... O, już, już sobie przypomniałem, Siemens na przykład niemiecki, takie turbiny na przykład do wiatraków yy, i tak dalej, maszyny, elektryka. Dobrze, cena do zysku trzynaście, czyli trzynastoletnie zyski, stopa dywidendy trzy przecinek siedem tutaj, a weźmy sobie amerykański General Electric, może też kojarzycie. Oj, tu akurat mam kosm-, y, prawdopodobnie y, jakaś jednorazowa wtopa, że tak powiem, na zyskach. Y, weźmy sobie, bo tutaj będziemy mieli bardziej ogólnie te zyski. Jeszcze Bloomberg jest taki też serwis do wyszukiwania. Nie wiem, czy tu gdzieś znajdę. O, jest Current P E ratio siedemnaście przecinek osiem. Także widzicie, znowu jest to porównanie, że Siemens jest dużo taniej, niżej wyceniony niż General Electric. Także uważam, że w Europie ten wzrost gospodarczy przyspieszy. Omówiam, omawiam to na szkoleniu, dlaczego tak wierzę w Europę. Wiem, że Europa nam się, strefa euro, no nie kojarzy nam się najlepiej, często nam się kojarzy z kryzysem i tak dalej, ale wierzcie mi, że, że jest w tej chwili bardzo duży potencjał w Europie. Yy, Także tłumaczę to dokładnie na szkoleniu, dlaczego właśnie Europa. Yy, Dobrze. Także, aha, jeszcze, jeszcze sobie jedną rzecz fajną przypomniałem. Otóż dostałem dzisiaj też takie pytanie od kogoś z Was na temat tego, ile mogę zarabiać na giełdzie. To było konkretnie pytanie, mam cztery tysiące złotych i ile pan jest w stanie rocznie zarabiać na giełdzie, jak pan przewiduje do mnie i ile by to było po dwudziestu do dwudziestu pięciu latach. Więc tak, wróćmy jeszcze raz do tego S and P pięćset, bo stosuję S and P pięćset, bo on po prostu, na nim jest ta du-, bardzo długoterminowa perspektywa, to jest najstarszy, jeden z najstarszych indeksów na świecie. Zobaczcie, ile, od ilu, także giełda to nie jest coś nowego, to jest już od połowy dziewiętnastego wieku, tysiąc osiemset pięćdziesiąt, sześćdziesiąt. Często te amerykańskie firmy, na przykład Johnson and Johnson, który na pewno kojarzycie, e, oliwka <laughs> dla dzieci Johnson Baby, e, to są firmy, które powstały, czy ten DuPont, który chemiczny, to są firmy, które powstały w połowie, w czasie naszego powstania styczniowego, także no, fajna jest ta amerykańska giełda, bo naprawdę te firmy mają tradycję, historię i, i, i są dobrze zarządzane. Teraz tak, tutaj te wzrosty średnio wynosiły około siedem do ośmiu procent plus ta dywidenda, ale tak, jeśli uważam, że jestem w stanie uniknąć tych dużych spadków, naprawdę tłumaczę to, chodzi o to, to bezrobocie jest kluczem, można, można przewidzieć, kiedy zaczną się tarapaty. I tak, jeśli unikniemy tych dużych kryzysów, To trzymając akcje podczas hossy, to one nie rosną tutaj siedem do ośmiu procent rocznie, tylko one jakby odrywają się coraz bardziej od fundamentów, że w miarę posuwania się hossy wyceny są coraz wyższe i wzrost akcji jest szybszy niż wzrost fundamentalny zysków tych firm. Także te ceny do zysku tutaj są wysokie, po dwadzieścia na przykład, trzydzieści, trzydziestoletnie zyski nawet. Także tutaj można zarabiać nawet dwadzieścia do dwudziestu pięciu procent rocznie. Dodatkowo my jeszcze stosujemy dźwignię. Zaraz tą dźwignię wytłumaczę. Także myślę, że można pięćdziesiąt do sześćdziesięciu procent zarabiać nawet na giełdzie, inwestując właśnie długoterminowo i unikając dużych kryzysów. Z tym, że załóżmy nawet, że będziemy zarabiać dwadzieścia do trzydziestu procent na giełdzie. Pokażę Wam fajną rzecz. Jest to kalkulator procentu składanego. Nie wiem, czy słyszeliście kiedyś o procencie składanym. Zaraz Wam wyjaśnię, o co chodzi. Ok, zróbmy tak. Jeśli przez dziesięć lat będziemy zarabiać dziesięć procent rocznie, to mogłoby się wydawać, że no dziesięć procent rocznie po dziesięciu latach, no to sto procent, czyli z tysiąca złotych będą dwa tysiące, ale tutaj Wam właśnie wyjaśnię procent składany. Otóż yy, polega on na tym, że z roku na rok ten zysk z roku poprzedniego, który mamy, bierze dalej udział w dalszym zarabianiu, czyli po pierwszym roku dziesięć procent zysku, no to mamy tysiąc sto złotych, ale w drugim roku yy, już nie tylko ten tysiąc nam zarabia dziesięć procent, ale jeszcze te sto złotych, czyli yy, tysiąc sto złotych, yy, jeszcze dziesięć procent to już nie będzie tysiąc dwieście złotych, tylko weźmy sobie, sprawdźmy, tysiąc, tysiąc dwieście dziesięć złotych. Także to stopniowo się kumuluje. Po dziesięciu latach uzyskujemy na przykład tutaj dwa tysiące pięćset dziewięćdziesiąt trzy złote, a nie dwa tysiące złotych na przykład, ale ten procent składany, on jest dopiero wtedy naprawdę wyraźny, gdy, gdy okres jest długi. Weźmy sobie na przykład dwadzieścia pięć lat, albo nawet dwadzieścia lat, żeby aż tak tego nie rozkładać w czasie. dwadzieścia lat i weźmy sobie tutaj, załóżmy trzydzieści procent. No i zobaczycie, jakie będą wyniki potężne. Tutaj widzicie, mamy prawie dwieście tysięcy złotych, a na przykład po dwudziestu pięciu latach, o, tutaj mamy siedemset pięć tysięcy, także yy, a ta osoba, która mnie o to pytała, cztery tysiące złotych, No to już pojawiają się, pojawiają się miliony. E, także no nie chcę, nie chcę <laughs> nikogo aż tak tutaj przesadnie motywować, ale no widzicie, że, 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 że wygląda to, to ciekawie i każdy z nas ma naprawdę olbrzymi potencjał drzemie w naszych oszczędnościach, pod warunkiem właśnie, że, że będziemy, będziemy to dobrze inwestować i te trzydzieści procent y, zarobimy. Y, Dobrze. Myślę, że myślę, że to by było na tyle. Także zapraszam Was w takim razie i piszcie, czy jesteście zainteresowani takimi filmami szkoleniowymi. Dobrze, także do usłyszenia.